Witajcie na serwerze DiaxCraft. Tutaj, na tym serwerze panuje super klimat. Są super admini, którzy zawsze ci pomogą. Na tym serwerze również jest Survival Games. Za czym? Jak widzicie, tutaj w tym miejscu są różne teleportacje. Takie jak między innymi miasta, główne typy i inne. Może zacznijmy od tych innych. To wchodzimy. Okej, pojawiliśmy się w tej teleportacji. Jak widzicie, są różne teleportacje, takie jak na przykład plaża DiaxCrafta, parkour, ekspiarnia na zombie, bambusiarnia, arbuzy, parkour jakiś, sołka, escape'y, parkour kolejny, kręgielnia jest, ogród, są skoki przeznaczenia, jest laboratorium, jest event, jest strzelnica, jest... <laughs> Tutaj nic nie ma, jest park, jest kolejka. I za czym? No. Okej, teraz idziemy na sam szczyt. Po drabinkach się spinamy. Trochę to potrwa, ale świetna zabawa. Okej, jesteśmy. Jak widzicie, jest tam poziom easy, medium i hard. Dobra. Ja może na początek spróbuję na easy, bo nie wiem, czy da radę, więc na 3-4 skoczę. Chyba całkiem super zabawa. Dobra, skaczę na 3-4. 3, 4. Okej, to na 3-4. 3, 4. Kabanga, nie trafię. Oj, chyba nie trafiłem. Ale przeżyłem. Okej, to za chwilę następna zabawa. Okej, teraz wchodzę na kręgielnię.
Jestem na kręgielni. Muszę przeczytać zasady. Zasady. Instrukcja gry w kręgle. Gra jest prosta. Gra się normalnie w kręgle, tylko inaczej. But odebrać przy recepcji. No to idziemy do recepcji. Idziemy, idziemy, idziemy. Fajna recepcja. Buty, kule do kręgli. Weźmiemy sobie parę. O, wystarczy. Pójdziemy na tor ostatni, piąty. Gra jest prosta. Lecisz i rzucasz. Gdy trafisz w środek, wypada ci diament. Więc łatwo nawet zdobyć. Zależy chyba od toru, nie wiem, jak to tam jest. Ale chyba nie. Dobra. To rzucam. O i nawet nie doleciało. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Chcę przyspieszyć, przyspieszyć i... O, już prawie, ale nie w środek. Okej, dobra. Do zobaczenia w następnej zabawie. Okej, następna zabawa to strzelnica. Może wejdziemy. Okej, jesteśmy. Gra jest prosta, tyle że musiałbyś mieć własny łuk i strzały. Więc tak, jest poziomy super easy, jest easy, jest medium, jest no normal jest hard i jest chyba very hard. Extra hard, dobra. I za extra hard można zdobyć diamenta, tylko że w środku kwadraciku jednej kratki znajduje się płytka naciskowa. Musisz w nią trafić, więc to nie jest takie trudne, ale gra można, warto pograć. Okej, to do zobaczenia w następnej zabawie. Okej, teraz wchodzimy na event, czyli tak zwany parkour. Nie wiem, ktoś tak zmienił nazwę. Przejdę to razem z moim kolegą. To więc tak, może przeczytam zasady. Przechodź to bez GM-a, nie ustawiaj setcomy, nie jedz ciasta. Jak spadniemy, to trudno. To jest tylko pokazówka reklamująca serwer. To zaczynaj. Pierwszy już doskoczył. Teraz ja próbuję, ale dobra. Okej, teraz na samą górę. Hop.
Hop. Hop. Dobra, <laughs> spadliśmy. Spadliśmy obaj. Ostatnia próba i to by było na tyle w tej reklamie. Serwera DiaxCraft. IP podamy w opisie. Serwer non-premium 40-slotowy. Okej, to było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Okej, teraz pokażemy główne typy. To wchodzimy. Okej, jesteśmy. I tak. Jest las. Jest. Jak to się nazywa? Wyspy VIP-ów. Są kopalnie. Jest darmowe jedzenie. Jest piaskownica. Oraz admin shop. Może wejdziemy pierw do lasu. Weźmiemy sobie siekierkę. Są za darmo i oraz mączka kostna. Jeden z najciekawszych modów na serwerze jest ten, że po walnięciu no, pierwszego drzewa, pierwszego klocka drzewa rozwala się całe drzewo. Może zaprezentuję. Pójdę, rąbnę i poleci całe. To jest jeden z najciekawszych modów na serwerze. Ale dobra. Wracamy i pójdziemy do piaskownicy. Jak widzicie, jesteśmy w piaskownicy. Można tutaj rozwalać tyle piasku, ile byście tylko chcieli. Patrzcie. Złożę sobie piasku. Ile byście chcieli, tyle macie. Nie musicie nigdzie iść. Okej. Wracamy. Darmowe jedzenie. Może tam wejdziemy. To darmowe.
Okej, jestem w darmowym jedzeniu. Jak widzicie, świnki wypadają i zbieramy sobie. O, ile tego leci. O, masakra. O Boże, <laughs> 6 staków. Dobra. Wracamy na spawn. I jeszcze raz na spawn. Może teraz zrobimy, pokażemy miasta, więc wchodzimy do miast. Miasta to na przykład Water City, Diaxlandia, Sky City, miasto VIPów, nie, czekaj. Sky City to wolne działki, Water City to działki płatne. To było chyba na tyle. Cześć.